Halo, halo, witam serdecznie w kolejnym materiale z serii Resident Evil cztery w wersji Remake. Może pamiętacie, ostatnio właśnie byliśmy w przerażającym zamczysku. No i teraz musimy się udać na drugie piętro, które właśnie odblokowaliśmy ostatnio. Więc piętro niżej drzwi były zamknięte na kolejne regiony, ale teraz właśnie odblokowaliśmy nowe przejście. I w zasadzie tyle. Jeszcze jakieś skarby mamy, z tego co widziałem piętro niżej, ale na razie nie mogę odblokować, jakiś klucz jest potrzebny i dopiero wtedy. Dobra, w każdym razie nowy teren. Jesteśmy chyba przygotowani, mamy karabinek, więc ruszamy. Mieliśmy spotkać się na placu.
Salutations, Mister Kennedy. Are you ready to hand over the girl?
Not this guy again.
I've taken the liberty of preparing some entertainment for you. Without further ado, the gallant knight protects the Princess Fair.
Dobra, chyba szykuje się obrona zakładniczki. Zobaczymy, tędy mamy iść? A dobra, czyli odblokujemy skrót. A zawsze fajna sprawa. Niech będzie. Niech będzie przeciąg. A i tak się zamykają drzwiczki. Ale to z kolei jakieś poboczne chyba przejście, chyba także warto by było zobaczyć. Może kolejny safe room? Już rzeczywiście. No to fajna sprawa. Niektóre pasożyty potrafią kontrolować osobę, na której się znajdują. To jest podstawowa wiedza wśród biologów, ale nie wiadomo wiele o tym, w jaki sposób pasożyty to wykonują. No i to jest przykładowa lista pasożytów, które to robią. Dicrocoelium. Kiedy są larwą, pasożyt migruje do przełyku mrówki. W ten sposób zmieniają zachowanie mrówki. Kiedy temperatura spada w trakcie wieczoru, w trakcie godzin odpoczywania, zainfekowana mrówka wspina się na szczyt rośliny i zaciska liść, wykorzystując żuchwę, żeby potem było to zjedzone.
Teraz z kolei drugi galaktosomum. Larwa pasożyta wybiera sobie jako dom mózg ryby, takie jak na przykład żółtoogon tak zwany, albo bas papuga, też jakiś inny rodzaj. Kiedy jest zainfekowany, ryba idzie do góry na powierzchnię wody, gdzie pływa, dopóki nie zostanie zjedzona przez ptaki. No jeszcze trzecie, Leucrochloridium. Ta larwa wytwarza się w łodydze oka od ślimaka, gdzie pulsują tak jak jakieś robaki. Zmieniają zachowanie ślimaka i wymuszają, żeby poszedł na górę rośliny, żeby był łatwo widoczny dla ptaków. Kiedy pasożyt zostanie zjedzony przez ptaki, wtedy nareszcie się przemieni w dorosłego. A to w sumie jeszcze jest więcej rodzajów różnych pasożytów. Mogli wymienić na przykład Cordyceps chyba się nazywał z The Last of Us, może kojarzycie? Także inny pasożyt od... A to od grzybów, więc to nawet nie wiem. Trochę inaczej by to działało. E, dobra, w każdym razie sejwujemy się. I teraz przejdziemy na trochę jakiś inny teren. Patrzcie na to. To jakaś poboczna sprawa, albo może skrót na później. No rzeczywiście. Czyli nareszcie przechodzimy na główną misję. Mieliśmy się spotkać właśnie z bohaterem, który da lekarstwo dla Ashley. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Stawiałbym, że jakieś cutscenki.
Be careful.
Mamy wrogów o wiele dalej. Może z kuszy pistolet.
Whoa.
Tak się strzela. Jakaś korba jest potrzebna.
Leon, they're here!
Ah, the entertainment.
Ale prędce, o kurde.
Ah.
A patrzcie, jaka destrukcja jeszcze tarczy. Fajna sprawa.
Keep coming. Shit. You're serious.
Dobra, tylko amunicja mi się skończyła. Przykra sprawa. Dobra, poszukajmy, co mamy jeszcze na arenie. Gdzie my w sumie jesteśmy? To wszystko jest krew, jakaś magma, nie wiem. Smoła. Mało przyjemna sprawa w każdym razie. Gdzieś ich słyszę. Piętro wyżej? Dobra, radę zeskoczyć. Czy to jest dobrym pomysłem? A, mamy koleś nagle. Dobra. Zobaczmy, jak się prezentuje możliwość craftowania. No akurat tam mod do karabinku. W sumie podoba mi się na większej ilości wrogów. A nie stać mnie, kurde, to boli. Jeszcze jakieś craftowanie niech będzie. To z daleka sobie postrzelam. A, przez wodę to już nie... Znaczy przez wodę, przez smołę, nie przez strzelę. Na dalekiej odległości będę musiał walić. Kurde, ile mają zdrowia. Porąbane. Jeszcze tam idzie. A, bo zmutował. Kurde, strzelaj na padzie. Nie potrafię. No, obijemy wrogów przynajmniej. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Gdzieś się tam kryją.
Spread out!
Okay, I'll stay back.
Give me a break already.
Kurde, wszyscy mutują naprawdę.
O nie! Kurde, to boli. To ile ma zdrowia? Porąbało go? What the hell? Już dziesięć strzał na niego zmarnowałem. Co mu jest? Ale dziwna sprawa. Dobra, jak tam leczenie? Jedno wystarczy? Czy podwójne? Jedno takie zrobimy, wystarczy, powiedzmy.
You're in the way!
O nie, on może tak one-shotować, zapomniałem o tym. Dobra, podejdź tu koleś. Nie, ale nie Ashley, kurde! Co ona chce zginąć?
Yeah.
You okay?
Yeah, no sweat.
Net mnie nie zarazi, znaczy nie zarazili. Nie zadali mi żadnych obrażeń. Więc w sumie nie było aż tak ciężko. Ale przydałoby się więcej amunicji. Zobaczmy, czy coś wykraftuję. Może do shotguna, cokolwiek. Submachine gun. I tyle. Jeszcze warto przeładować. A to znowu korba jest potrzebna. A jeszcze amunicja. Zaraz zobaczymy. No chyba jeszcze było piętro wyżej. Coś do sprawdzenia, jak mi pamięć nie myli. O, proszę bardzo, akurat. To, czego potrzebowałem. Mamy i koło.
Mm, this should do the trick.
Tylko pytanie, czy to w jakiejś odpowiedniej kolejności, bo w dwóch miejscach mogę przekręcić. Nie wiadomo. Pasuje?
Strzelają do mnie. No dobra. Mo druga runda, patrzcie ilu wrogów. Nie wygląda najlepiej. No nie wiem, czy to nie jest marnowanie amunicji. Granat może? Zobaczymy. Ja kurde, co jest?
There you go. Watch out!
No jeszcze mnie podpala koleś jakoś z boku. Jeszcze gdzieś był kusznik o wiele dalej. Raz. Jeszcze mutują, kurde. Dobra, ja tu jestem bezpieczny w miarę. Czy przed kusznikiem. I to jest mutant jeszcze. Mam jakiś granat hukowy, nic nie mam.
Move!
A, kusznicy nie mają tak dużo zdrowia. Jak ktoś się jeszcze modli, o proszę bardzo. Mordujemy wszystkich. Come on, koleś. Ile to jeszcze żyjesz? Chyba jeszcze nie wszystkie wazy przy okazji rozbiłem. Trzeba wszystko dosłownie sprawdzić. Dobra, więcej nie mamy. Jedyna opcja to zakręcenie kółkiem.
Right. Awesome.
We're not out of the woods yet.
Może dałoby radę jeszcze coś wykraftować. Chwila, moment. Stać mnie na cokolwiek lepszego? Kraftowanie do machine guna i chyba tyle. Jeszcze mam dwa strzały do Magnuma. Może się przyda. Na jakiegoś większego przeciwnika. No, przy okazji jeszcze jakichś kuszników mordowałem na piętro wyżej. Może coś będą posiadali interesującego. No, tam był jeszcze jeden, jak się tak dostać daleko? Nie wiem. Nie, twórcy oczywiście by chcieli, żebym na wprost poszedł, ale dopiero za chwilę. Może jakieś materiały będą mocno przydatne, kto wie. Dobra, mniej więcej jestem ustawiony. Zobaczmy, co dalej twórcy przewidują. Możemy znowu zakręcić, może jakiś most by się pojawił. A czy tak szybko? Czy to jest dobrym pomysłem? Nie jestem pewien. Zobaczmy.
A hidden platform?
A little over the top, don't you think? Come on.
Hang on.
You gonna be okay?
Yeah, I, I, I got this.
Ej, kurde, gonią ją najgorzej.
I'll cover you! Don't stop!
Co, szczęście nie mają jakoś dużo zdrowia.
All right, now that one.
Be careful!
O, jeszcze do nas przychodzą, niedobrze.
Hang on! I've got you!
Leon, watch out!
Give me a break already. Ah. Shit! One down.
Watch out!
O kurde, ledwo co żyję, ale jeszcze mam leczenie podwójne. Kurde, ciężkie zadanie, nie mam amunicji.
Ashley! Hey!
No i zabiłem swoją, tak? A to super. Ja nie mogę, ale misja.
Ah. Okay, get back here!
Dobra, bohaterce się udało, ale ja zaraz nie żyję najgorzej. Ja nie mogę.
Move! Ashley! Ashley! Hang in there! Ashley!
Thanks.
Anytime.
Tu ganado. Oh, señor.
No tak, bo ja bez przerwy swoją zabijałem, na tym to polega.
I'm coming for you!
Nie mogę strzelić w bohaterkę, jak ona jest noszona przez kolesi. Ja na przykład full auto strzelałem w przeciwnika i bez przerwy ją zabijałem, ale głupia sprawa. O rany. No dobra, daliśmy radę. Tylko w ogóle nie mam amunicji. Dobra, to było całkiem ciężkie. Czyli więcej nie zrobię, już nie mamy dodatkowych materiałów, więc ruszamy dalej.
Come on!
Okay.
Czasami bywają dosyć trudniejsze momenty, bardziej denerwujące, ale jakoś dałem radę, całe szczęście. Bez śmierci. Co najwyżej bohaterka zginęła. Dobra, może dałoby radę jeszcze coś wykraftować, zobaczmy. Kraftowanie z czerwonym. Jeszcze całkiem sporo amunicji. Pytanie do czego? Submachine gun może być. Na więcej mnie chyba nie stać. Dobra. Coś tam niby mamy, ale niewiele. Może nareszcie uda się spotkać z bohaterem, który ma nasze lekarstwo podobno. No, całe szczęście więcej amunicji. Gra dobrze wyczuwa, że mi zaczyna brakować. I chyba tyle, idziemy dalej. To już będzie misja główna zaraz. Zamknięte? Ej. A, muszę się wspinać.
Over here.
Okay.
Hey, you sure you're good?
Y- yeah.
Nie, musimy się pośpieszyć.
Looks like the right place.
Uh,
You okay?
I think so. Uh, instead of worrying about her, worry about your own skin. Foolish little lamb. Temperance, child.
Ashley. Wait! Shit.
Co ona myśli, że ja to zrobiłem? Nie wiem, kurde, ale tajemnicza sprawa. Dobra, czyli chapter results, jak mi poszło, zobaczmy, cztery śmierci. O kurde, kiedy to było? Nie pamiętam. Dobra, czyli zapisujemy się, save game. No i w sumie to było na tyle na dzisiejszy odcinek. Jeżeli interesuje was kontynuacja, to polecam zostawić lajka, suba, dzwonka po kolejne codziennie wychodzące odcinki. No i tyle, ja się z wami żegnam, do jutra.